Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Nagrywam go na gorąco, dlatego że jest sobota i Wy prawdopodobnie go jeszcze dzisiaj zobaczycie albo jutro. Wszystko zależy od tego, jak się plan dnia ułoży, ponieważ po fryzjerze ja idę na 9, teraz jest za 10 ósma, także mam jeszcze jakieś pół godziny do wyjścia. Muszę jeszcze zjeść się, ubrać i tak dalej, chociaż jeść mi się nie chce, no ale chyba coś przegryzę, żeby nie było, bo tam pewnie z 2-3 godziny też posiedzę. Wrócę do domu i koło godziny 14-15 umówiłam się z koleżanką, jedziemy na zakupy na Matarnię. <laughs> Nie mam w planach nic kupować, ja ostatnio mało kupuję, jak jeżdżę gdzieś na zakupy. W ogóle jakoś tak, nie wiem, coś tak przez to chyba siedzenie w domu. W sumie nie za bardzo mi się chce robić zakupy, no bo po co jak chodzę coraz w dresach. Natomiast zawsze jakieś drobne rzeczy, wiecie, no. Także jak kolczyki w C&A albo coś w ten deseń, zawsze coś znajdę. Także jak coś kupię, to oczywiście też Wam pokażę. Natomiast jeśli chodzi o same włosy, to słuchajcie, tak jeszcze nie do końca wiem, co zrobić. To znaczy na pewno chcę je rozświetlić, ponieważ niestety, mimo tego, że słuchajcie, ja kocham ciemne włosy i ciemne włosy są prostsze w utrzymaniu i też jeżeli chcecie zapuścić włosy, no to nie możecie ich rozjaśniać. To jest proste, logiczne, oczywiste. I idealnym przykładem na to jest Malowana. Słuchajcie, ja w ogóle jak ją zaczęłam oglądać, to wydawało mi się, że ona przepięknie wygląda w blond włosach, chociaż nie do końca, bo ona ma taką ciemną oprawę oczu i w ogóle. Ja ogólnie nie lubię takich połączeń, jak ktoś ma takie ciemną oprawę oczu i takie jasne włosy, ale jakoś tak się przyzwyczaiłam do tego widoku. I jak ona zrobiła, słuchajcie, te ciemne, tak sobie pomyślałam, coś dziwnego. Natomiast teraz jak na nią patrzę, uważam, że to jest idealny kolor dla niej. Tylko problemem są te odrosty niestety, bo jak ktoś ma swoje jasne włosy, a farbuje na dość ciemny kolor, ja nie mam aż takiej różnicy, ale jeżeli ktoś tak robi, to niestety ten odrost się dość szybko pojawia i no nie wygląda to dobrze, bo wygląda wtedy się jakby się miało przy głowie mało włosów i byłoby się trochę takim <laughs> łysym. I niestety no to jest problematyczne, ale ogólnie ona jest idealnym przykładem, jak łatwo wtedy zapuścić włosy i po prostu dbać o te włosy, no bo rozjaśnianie, farbowanie na blond jest problematyczne, no i niszczy włosy, także jak chcecie zapuścić, a macie blond włosy, no to wiecie co robić. Żeby w ogóle je wzmocnić, powinniście sobie zrobić ciemniejszy kolor, bo on też, mówię, no nie trzeba tak często przede wszystkim farbować jak włosów blond, ale jeśli chodzi o mnie, to właśnie, ja kocham ciemne włosy, tyle że niestety, ale zauważyłam, że jednak jak ma się coś jaśniejszego przy twarzy, bluzkę na przykład, to już oczy wyglądają lepiej, a w sensie nie widać tak zasinień, worów, zmęczenia. I to właśnie samo jest z włosami. Im ciemniejsze włosy, tym wszystko jest bardziej wyostrzone na twarzy, więc stwierdziłam, z racji tego, że ja od dłuższego czasu praktycznie nic z tymi włosami nie robię takiego, one w miarę dobrze wyglądają, są suche po długości, ale ja też, wiecie co, ja nie wiem właśnie, czy one są suche, czy po prostu mi się zmieniła struktura włosa, bo ja jakby o nie dbam, nie farbuję, nie prostuję, nic z nimi nie robię, więc one się po prostu jakoś dziwnie zmieniają i Jeżeli będzie chciała ściąć, bo ja też nie mam jakby ciśnienia, ja zawsze jej mówię, że jeżeli trzeba ściąć, to ścinaj i nawet jak to ma być tyle, okej, ja nienawidzę mieć <laughs> brzydkich włosów i końcówek, bo to nie ma sensu takich na siłę, wiecie, trzymać tych włosów, jak są zniszczone. Więc zobaczymy, no póki co one są takiej długości, one z tyłu są trochę dłuższe, bo no przód jest zawsze krótszy. Ale ja jakby nie mam ciśnienia na te włosy, jeżeli będzie trzeba ściąć na przykład tak, spoko, to jak najbardziej. Grzywkę musi mi też podciąć, bo ja nie chcę jej krótszej robić, tylko po prostu ona już się tutaj nie układa, bo jest za długa. Także coś z grzywką na pewno też będzie musiała mi zrobić. No i jakieś rozświetlenie. Też jeszcze do końca nie wiem, czy ja chcę takie jasne po całości, czy to będą tylko jakieś refleksy przy twarzy i trochę z tyłu. Nie wiem, okaże się, słuchajcie, jak już tam pójdę, pogadam z nią i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ma to wyglądać w miarę naturalnie, na pewno będzie dla mnie to szokiem. Co tam znowu się dzieje na tym dworzu? Na pewno będzie to na początek dla mnie szokiem, dlatego że ja od dłuższego czasu noszę już włosy ciemne, już od dobrych kilku miesięcy. No także, no zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie jeszcze jedna rzecz, bo zapomnę. <laughs> Ostatnio mówiłam Wam o opryszczce. Ja ją dopiero wyleczyłam i słuchajcie, dzisiaj wstałam. Ja nie wiem, czy Wy to widzicie, mi się chyba tu jęczmień robi. Robi, zrobił, nie mam pojęcia. Natomiast ja w ogóle chyba nigdy nie miałam, ale raczej nie jest go trudno rozpoznać. Wpisałam w internet i od razu wyszło mi coś takiego samego i okazało się, że to jest jęczmień. Tak boli, ja mam bardzo minimalistyczny makijaż, aż w ogóle dziwnie się czuję, bo mam wrażenie, że mówię do Was <laughs> bez makijażu. Nie mogłam oka na dole pomalować, korektora nałożyć tutaj na dole, nic, także ja pierdzielę. I znowu weekend, zobaczcie, to jest w ogóle... Akurat nie miałam planów na ten weekend, ale wiecie, no sam fakt, kurde, jak to jest możliwe. W ogóle zaraz wam coś opowiem o długim weekendzie majowym, ale zanim do tego przejdziemy, pokażę Wam dwa puste opakowania, bo też nie chcę o nich zapomnieć. Słuchajcie, ostatnio wykończyłam dwa produkty z bingospa. Creamy Chocolate to było masło do ciała, kremowa czekolada do codziennej pielęgnacji ciała. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajny produkt, bardzo go lubiłam. Zapach zupełnie inny na przykład od balsamu z Isany, tego co Wam jakiś czas temu pokazywałam. Też słodki, ale nie aż tak bardzo słodki. Bardzo przyjemne, takie kakao po prostu. On się nadawał i na zimę, na jesień i nawet teraz na wiosnę. Może na lato już niekoniecznie, ale bardzo przyjemnie go się używało i on faktycznie, słuchajcie, to masło nawilżało, masło, krem, nie wiem co to jest, balsam, nawilżał skórę i pewnie za jakiś czas wrócę do niego. Ja na jesień lubię takie produkty, więc myślę, że się jeszcze skuszę. Jest bardzo wydajny i szybko się wchłania, to jest dla mnie mega istotne. I słuchajcie, druga rzecz, to jest arganowa kuracja do włosów. Zawiera 12 ekstraktów roślinnych. To podobno ten produkt można też stosować na skórę głowy. Ja nigdy go tak nie używałam, po prostu używałam go jako maseczkę. Czasami dwa razy w tygodniu, czasami raz w tygodniu, bo ja wiecie, tego mam dość dużo, więc staram się zużywać wszystko po kolei. Bardzo fajny produkt, bardzo mocno pachniał.
Bardzo mocno pachnie w zasadzie. Na włosach ten zapach się utrzymuje, nie jakoś bardzo długo, ale czuć, że one tak pachną taką świeżością. To jest trochę taki zapach proszku do prania, ale to jest naprawdę bardzo przyjemny zapach. Maseczka starczyła mi naprawdę na długi czas i jeżeli szukacie czegoś fajnego, bo to chyba nie jest jakiś drogi produkt, to możecie sobie spróbować tak dla odmiany, bo mi na przykład znudziły się już te wszystkie produkty z Rossmanna, także fajnie, że mogłam coś innego sobie przetestować, także no. To jest to i teraz słuchajcie, powiem Wam o majowym weekendzie. Ponieważ jak co roku, od <laughs> chyba, nie wiem, 19 lat, tak mi się wydaje, że to od 19 lat jest. 2 maja jest w Gdańsku, w Trójmieście zawsze, ogólnopolski zlot fanów Depeche Mode. Jak wiecie, ja chodzę cyklicznie na takie imprezy co 2-3 miesiące. Teraz jest impreza w czerwcu i potem znowu na zakończenie lata, czyli tak no co 2-3 miesiące. Natomiast taki duży zlot jest zawsze właśnie 2 maja i ja jeżdżę na te zloty od 2010 roku. Nie byłam chyba na jednym albo na dwóch, już nie pamiętam. Natomiast staram się na te imprezy chodzić, bo tam jest po prostu fajnie, no, klimat jest mega i jakoś tak, no lubię, po prostu lubię. I w tym roku tak się zdarzyło, że oczywiście nie było chętnych na wyjazd. Ja w ogóle zauważyłam, że ludzie ostatnio mają taki problem z wyjściem z domu, jakby, nie wiem, w ogóle nie wiem, co się dzieje <laughs> tak naprawdę. To nie jest też tak, że ja wychodzę teraz ostatnio bardzo rzadko i w tygodniu nie mam czasu i to jest taki jedyny moment, kiedy mogę się z kimś spotkać, ale to też nawet nie chodzi, że ja ciągnę kogoś, kto nie lubi Depeche Mode, na zlot Depeche Mode. Nawet pytałam się osoby, które jeździły wcześniej na zloty. Nie no, słuchajcie, w ogóle nie wiem, co się dzieje. Natomiast stwierdziłam, zgodnie z tym, co Wam ostatnio mówiłam, że nie będę przejmowała się innymi i nie będę się blokowała na coś albo zamykała w domu tylko dlatego, że ktoś nie chce jechać. Słuchajcie, po prostu skończyłam pracę w poniedziałek o chyba 16 czy tam 15:30. Wyszykowałam się i pojechałam sama do Sopotu na zlot. Muszę Wam powiedzieć, że to było dla mnie dość dziwne wyjście totalnie ze swojej strefy komfortu, ponieważ ja znam tam jakieś pojedyncze osoby, bo w sumie przez te 12 lat jak chodzę, to słuchajcie, te towarzystwo się gdzieś tam zmienia. Ludzie nie są młodsi, tylko są starsi, coraz starsi, przestają chodzić na te zloty. I tak naprawdę miałam obawy, czy w ogóle ktoś tam będzie, ale stwierdziłam, że sobie postoję, wypiję piwko i najwyżej wrócę. Do Sopotu jechać to już nie jest tak jak do Gdańska. Do Gdańska mam tam 10 km, do Sopotu już jest kawał w sumie dalej, ale wiecie co, stwierdziłam, siadam w autobus, siadam w SKM-kę i po prostu jadę. Oprócz tego, że zmarzłam, na zlocie było po prostu super, było bardzo dużo ludzi, naprawdę wybawiłam się i słuchajcie, co ciekawe, podeszła do mnie jedna z Was, ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, Ula. Ula była z małżonkiem na weekendzie majowym w Gdańsku, było w ogóle tak głośno, wydawało mi się, że usłyszałam to imię, ale jeżeli coś przekręciłam, to przepraszam. Natomiast jakie to było miłe, że po prostu też przyszliście w ogóle na ten zlot, mogliśmy się pobawić, wypić sobie piwko, także naprawdę super, bo nie spodziewałam się w ogóle. Ja Wam powiem, że czasami tak mam wrażenie, że gdzieś tam jestem i ktoś mnie obserwuje, Tu w ogóle jakby wiecie, no nie spodziewałam się totalnie, że ktoś może przyjść na ten zlot Depeche Mode, ale to było bardzo miłe, także pozdrawiam Was serdecznie, cieszę się, że podeszliście do mnie, bo naprawdę fajnie, ja i tak byłam sama, nawet jakbym z kimś była, to jakby w ogóle nie ma znaczenia, zawsze fajnie jest poznać nowych ludzi, porozmawiać, tym bardziej, że widziałam, że Wy też lubicie Depeche Mode, także super, naprawdę. Także przekaz jest taki, słuchajcie, dla Was. Nie blokujcie się, nie wiem, nie zamykajcie się w domu tylko dlatego, że nie macie z kim jechać, nie macie z kim wyjść i tak dalej. Róbcie to, na co macie ochotę. Ja byłam, słuchajcie, taka zadowolona, jak wróciłam z tego zlotu. Tak sobie pomyślałam, ja was nie zachęcam do chodzenia po nocy żebyście same chodziły po nocach, absolutnie. Ja tak zrobiłam, ale do tego was nie zachęcam. Natomiast zachęcam was do tego, żebyście po prostu robiły w życiu to, na co macie ochotę. Ja często patrzyłam na innych i nie robiłam wielu rzeczy dlatego, że ktoś nie chce, ktoś nie ma ochoty, ktoś wymyśla. A teraz stwierdziłam, że po prostu nie, koniec. Ja po prostu, jeżeli sama tego nie zrobię, to po prostu będę siedziała w domu i po prostu pluła sobie w brodę, że czegoś nie zrobiłam. Także cieszę się i myślę, że przed następnym zlotem nie będę miała już oporów, żeby jechać sama. Tym bardziej, że ten zlot jest w Gdańsku, praktycznie w samym centrum, także w ogóle super, naprawdę, w ogóle mega się cieszę, także wychodzę ze swojej strefy komfortu, to jest coś, czego nigdy nie robiłam, natomiast przychodzi mi to coraz łatwiej teraz, aż się dziwię, bo z wiekiem, słuchajcie, człowiek ma jakieś takie, mam wrażenie już, wiecie, trochę tak jak koń, takie klapki i przyzwyczajony jest do swojego życia, do tego, że żyje sam, do swoich jakichś tam nawyków i nie chce się jakby też, nie czuje się tak generalnie wewnętrznej potrzeby, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu, bo po co? A właśnie po to, żeby, słuchajcie, jeszcze lepiej się czuć, także fajnie, dobrze, ja, słuchajcie, się ogarniam, bo to już jest 8:03, muszę się ogarnąć, nie wiem, czy będę jadła, właśnie się zastanawiam, oko mnie tak boli, że ja tylko mam, słuchajcie, nadzieję, że to oko mi bardziej nie spuchnie, <laughs> jak jeszcze bardziej spuchnie, to po prostu ja w ogóle w przyszłym tygodniu jadę po raz pierwszy do pracy, do biura, na razie mamy jeden dzień w tygodniu, ale no nie chciałabym tak jechać, bo to już czuję, że mam tu powiekę na dole spuchniętą, też jest to czerwone dość, nie wiem, czy wy to widzicie, bo tutaj trochę zasłoniłam żaluzję, bo co chwilę wychodzi słońce, także no teraz okazji nie ma, ale wcześniej wychodziło, więc mam zasłonięte. Ja nie mogę. <laughs> Co mi się jeszcze przydarzy? No, świat się kończy. Także dobra, słuchajcie, to ja uciekam w takim razie i na pewno widzimy się jeszcze później, jak wrócę od fryzjera i może jak wrócę z zakupów, to wam pokażę, jeśli oczywiście coś kupię. I słuchajcie, ja już wróciłam, włosy mam dość mocno wyprostowane, więc wyglądam trochę <laughs> inaczej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj przerzucam te włosy na prawo i lewo. Ale muszę wam powiedzieć, że właśnie chcę się nauczyć tego, żeby nosić włosy Tak jak sobie je rano po prostu ułożę, znaczy ułożę, wiecie o co chodzi, uczeszę może tak, dlatego że ja ciągle majtam nimi i one już w którymś momencie w ciągu dnia robią się takie sianowate, przez to, że raz je majtam w tą stronę, raz w tą, dotykam i niestety nie wyglądają wtedy dobrze. Natomiast jeśli chodzi o fryzjera, ja nie wiem, na ile wy tutaj zobaczycie, bo jest zachmurzone niebo i może wyjdę na dwór i zrobię wam jakąś jeszcze przebitkę, w sensie na balkon, bo tutaj i tak chyba widać najlepiej to, co mam zrobione. Słuchajcie, mam zrobione pasemka takie jakby, takie grubsze, pod spodem i też mam je na grzywce. Na grzywce mi robiła tak, jak podniosła i po prostu, ja nie wiem, czy wy to tutaj będziecie widzieć. I takie kilka takich właśnie folii nałożyła i zrobiła pasma. One póki co te włosy są jeszcze ciemne, ale ja też chciałam uniknąć tego, że te włosy jak wyjdę od fryzjera będą jasne. Znaczy chciałam uniknąć tego. Chciałam uniknąć tego, że jak je umyję dwa razy, to zrobi się z tego blond, bo ja nie chcę mieć blondu. Ja chciałam taki efekt 3D, czyli chciałam po prostu jaśniej przy twarzy, jaśniej gdzieś tutaj po całości, ale nie chciałam blond włosów. I nie wiem, na ile wy to zobaczycie, bo tu wszędzie od środka i właśnie tutaj przy twarzy jest taki ładny, taki, ja nie wiem, co to jest za kolor, bo oczywiście to jest mieszanka kilku kolorów, ale wygląda, słuchajcie, ten kolor przepięknie. On jest taki ciepło-zimny, to nie jest ani rudy kolor, absolutnie on nie jest rudy. To jest coś takiego pomiędzy, tak jakbyście dołożyły popiel do rudego? Nie wiem, jak to nazwać. Bardzo ładny, słuchajcie, kolor, bardzo. Także no, grzywkę mam nieruszaną, tylko mam ułożoną i delikatnie tutaj, wiecie, pocieniowaną, ponieważ ona już była taka odrośnięta, więc ja jej też nie chciałam ścinać jakoś specjalnie, ale co ciekawe, mam całe po długości włosy pocieniowane. Zobaczcie, dawno tak nie miałam. Ona mówi, że wracają właśnie takie fryzury lat 80., więc wywinięte końcówki to jest też coś, co jakby wraca. Też delikatne mam tu ząbki, ale takie, wiecie, delikatne. Ja całe życie byłam przeciwniczką tych ząbków. Jak ja <laughs> słyszałam, że ktoś te ząbki tutaj robi, to mówię, Jezu. No, ale to nie są takie typowe ząbki. One są tak delikatnie tutaj na końcach, zobaczcie. Tylko jakby wycieniowane, także fajnie, podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Pewnie widzicie, jak ruszam głową te pasemka tutaj. Niestety, no światło jest takie, jakie jest i za dużo tutaj nie idzie zobaczyć. Ale jestem bardzo zadowolona. Trochę posiedziałam, bo jest sobota, dużo ludzi przychodziło, się tam kręciło, więc no trochę dłużej to trwało niż pewnie normalnie bym poszła w tygodniu. Ale jest jak najbardziej ok. Zobaczymy po kilku myciach, jak to będzie wyglądało, jak ten kolor będzie się wypłukiwał. Nie wiem, czy wy coś z tyłu zobaczycie, jakbym wam pokazała. Nie mam pojęcia. Wyjdę zaraz na balkon, to ewentualnie jeszcze zobaczycie. No a ja czekam na koleżankę, bo ona ma zaraz przyjechać także za jakąś godzinę, więc już mi się filmu raczej nie uda teraz montować. Ale spokojnie, zrobię to później, więc będziecie miał jeszcze dzisiaj na kanale, także na <laughs> gorąco wam po prostu go wrzucę.
I ja oczywiście, słuchajcie, u niej tego pieska, bo ona ma te maltańczyki dwa i wymiętoliłam za wszystkie czasy, bo ona mieszka u góry i te pieski, wiecie, sobie tam chodzą, one są tak przywiązane do ludzi. Jeden już jest starszy, on sobie leży, ale ten drugi taki młody, nie wiem, on ma około roku pewnie, może kilka miesięcy, no nie, chyba około roku już. To słuchajcie, to jest taki szatan, on coraz siedzi komuś na kolanach, chce, żeby go nosić, także pewnie wrzuciłam już fotę na Instagrama, widziałyście. Ale dobra, teraz powiem Wam jeszcze dwa słowa odnośnie SPF-ów, ponieważ ja nie wiem, czy Wy już to widziałyście ten filmik, bo ja mam jeszcze chyba dwa filmiki nagrane, które zobaczycie po tym filmie, jeszcze w sensie w starych włosach. No, <laughs> Wy pewnie nawet różnicy nie zauważycie, ale dobra. I tam chyba w jednym mówię o SPF-ie. Natomiast, że tak nie do końca jestem przekonana, że ja po prostu, słuchajcie, czasami mam wrażenie, że człowiek kiedyś bez tego żył i było ok, a nagle teraz, ja wiem, że wszystko idzie do przodu i gdzieś tam jakby mamy większą świadomość wszystkiego, ale ja zawsze się zastanawiam, gdzie jest taka granica, w sensie kiedy faktycznie coś tak w 100% jest potrzebne, a kiedy to jest trochę takie naciąganie, bo to jest, wiecie, no naciąganie, marketing i tak dalej, i tak dalej, więc ja tak z tymi filtrami ochronnymi, z tymi SPF-ami jestem tak, wiecie, tak przynajmniej byłam nie do końca przekonana, ale kupiłam ten, o którym pewnie Wam powiem w kolejnym filmiku, że chcę go kupić. I to jest ten Revox. On ostatnio był w promce, bardzo dużo youtuberek go poleca. I to jest 50. Ja był w promce z 3 dych na niecałe 20, także wzięłam. Zobaczymy, to jest 30 ml, więc jakby ciut mniejszy niż normalny, ale to spokojnie, to tam jakby, o, bardzo fajne poręczne opakowanie, malutkie. No podobno jest genialny, także zobaczymy, ale z ciekawostek Wam powiem, że ja w zeszłym roku, albo to było 2 lata temu, kupiłam na promce w Rossmannie, była taka szafa z wyprzedażami i stało pełno filtrów i ja pamiętam, że kupiłam sobie wtedy do opalania filtry, na ile tego zużyjecie, a ja chyba kupiłam 2 do opalania i jeden po opalaniu, taką piankę łagodzącą. I właśnie kupiłam 2 do twarzy z firmy Jantar 50, jej jeszcze nie używałam, ale też mam takie coś z Nivea, 30. Ja wiem, że w normalnej cenie kosztowało to wtedy 30 zł, a ja kupiłam wszystkie te produkty za piątala, czyli ten za piątala, pianki za piątala, ten jantar za piątala czy za 8, wszystko takie tanie było. I też nie do końca, słuchajcie, wiem, do kiedy to jest ważne, bo tu nie ma daty przydatności, niby 12 miesięcy od otwarcia, w sumie może i minęło, ale pięknie pachnie. I słuchajcie, ten filtr jest genialny. Ja wiem, że to nie jest 50, ale słuchajcie, nakładam sobie już go od 2 tygodni prawie. No może 2 nie, ale z 8-10 dni. I nakładam normalnie rano, wklepuję tonik, krem, serum pod oczy, potem krem pod oczy, krem na twarz i na to, jak chwilę mi ten krem z tołpy, wiecie, wsiąknie, dosłownie takie 2-3 minuty, bo one bardzo szybko te w ogóle wszystkie produkty ostatnio mi się wchłaniają.
Ale nie wiem, czy to kwestia mojej twarzy, czy te produkty po prostu takie są. Tak nie wiem w sumie. Nigdy na to nie zwracałam tak uwagi, bo jak nakładałam jedną rzecz, to nie było mi tak, znaczy to nie było dla mnie istotne, a teraz jakoś tak widzę, że ta tuba faktycznie, no kilka, 2-3 minuty dosłownie, ona się wchłania i wtedy nakładam na to ten filtr. On też się błyskawicznie wchłania i słuchajcie, buzia wygląda przepięknie. Ja w ogóle mam wrażenie, że się mniej świeci, tu co prawda jest napisane, że Shine Control, ale tak wiecie, z tym Shine Control filtry przeważnie są tłuste i tak mi się kojarzy, że to będzie taki tłusta maź i jeszcze tego blada i będzie to wszystko źle wyglądało. A tu słuchajcie, nic bardziej mylnego. Makijaż wygląda pięknie, pięknie się utrzymuje, nic się nie świeci, a nawet się mniej świeci. Także, bo dzisiaj jest naprawdę ciepło, ja słuchajcie, zachrzaniałam taki kawał, więc troszeczkę gdzieś tam może mi się świecić ta buzia, ale ogólnie bardzo dobry filtr, jak go gdzieś zobaczycie, to ja Wam polecam. Też jest chyba 50. Wiem, że jakiś teraz jest też inny, chyba za 7 dych z Nivea, który jest też bardzo polecany, ale możecie ten sobie kupić, ten też jest super. Także lepsza 30 niż nic, także postaram się go znaleźć i Wam podlinkować. Także dobrze, słuchajcie, to już jest wszystko. Idę jeszcze na balkon, spróbuję Wam coś dograć, zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tak. Franeczki Wam nie pokazałam, ale ja w sumie nie wiem, gdzie ona jest. Ona chyba siedzi za tym lustrem, bo przestawiłam, zobaczcie, lustro tam, a tutaj są teraz kwiaty. O. Także, no i tu są kwiaty, nie? Także trochę, słuchajcie, poprzestawiałam, więc nie wiem, gdzie ona tam jest. Wydaje mi się, że za lustrem. Także słuchajcie, tu się z Wami pożegnam. Idę teraz na balkon, pokazuję Wam włosy. Mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie widać i zostawcie po sobie jakiś ślad. I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa pa!